Nie jedz tego. Pięć produktów, których nie powinno być w Twojej kuchni. Cześć wszystkim! Dziś porozmawiamy o produktach, które na pierwszy rzut oka mogą wydawać się nieszkodliwe, ale mogą mieć negatywny wpływ na nasze zdrowie. Wszyscy wiemy, że odpowiednia dieta to klucz do dobrego samopoczucia i zdrowia, ale czasami nawet nie zdajemy sobie sprawy, że pewne produkty, które trzymamy w kuchni, mogą nam szkodzić. Dlatego dziś przygotowałem dla Was listę pięciu produktów, które lepiej omijać z daleka. Jeden. Słodzone napoje gazowane. Każdy z nas czasem ma ochotę na orzeźwienie, ale napoje gazowane to prawdziwa bomba cukru. Wysoka zawartość cukru prowadzi do otyłości, cukrzycy, a także przyspiesza procesy starzenia. Zamiast tego wybierzcie wodę z dodatkiem cytryny lub herbatę owocową. Dwa. Margaryna. Produkt, który kiedyś promowano jako zdrowszą alternatywę dla masła, w rzeczywistości jest pełen tłuszczów trans. Te tłuszcze są powiązane z chorobami serca i zwiększonym ryzykiem otyłości. Lepszym wyborem jest naturalne masło lub olej kokosowy. Trzy. Przetworzone mięsa. Kiełbasy, parówki czy wędliny często zawierają konserwanty, barwniki i duże ilości soli. Są także źródłem tłuszczów nasyconych, które negatywnie wpływają na nasz organizm. Zamiast tego wybierajcie świeże mięso lub ryby. Cztery. Chipsy i przekąski typu fast food są one pełne tłuszczów, soli oraz sztucznych dodatków, które mogą prowadzić do problemów zdrowotnych, takich jak nadciśnienie i problemy trawienne. Lepszą alternatywą są domowe chipsy z warzyw, na przykład z batatów czy marchewki. Pięć. Płatki śniadaniowe z dodatkiem cukru. Mimo że często reklamowane jako zdrowe, pełnoziarniste śniadanie, płatki z cukrem są źródłem pustych kalorii. Wysoka zawartość cukru wpływa na poziom glukozy we krwi i może prowadzić do problemów z wagą. Zamiast tego spróbujcie owsianki z dodatkiem świeżych owoców i orzechów. Na zakończenie pamiętajcie, że to, co jemy, ma ogromny wpływ na nasze zdrowie i samopoczucie. Czasem warto poświęcić chwilę, aby przemyśleć swoje wybory i zrezygnować z produktów, które mogą nam szkodzić. Zadbajmy o siebie już dziś, a nasz organizm na pewno nam się odwdzięczy.